Siema ludzie, to Maks5611.
Tazu.
To nasz drugi odcinek z Fifa11. Tym razem gramy jakby taką kooperację, czyli jesteśmy we dwójkę w jednym zespole. Gramy przeciwko komputerowi. Mecz będzie Barcelona-Real Madryt. Tylko wybierzmy drużyny jeszcze. Gotowe. Camp Nou. I zaczynamy. Gramy na poziomie zawodowiec, więc będzie ostro.
Żadne inne spotkanie w hiszpańskiej ekstraklasie nie wywołuje takiego zainteresowania jak to, kiedy gra Barcelona z Realem Madryt.
Zaczynamy. Ej.
El Clasico elektryzuje nie tylko Hiszpanię, ale także Europę, świat. Obie drużyny posiadają wielu oddanych fanów na całym świecie, a więc za moment początek wielkiego widowiska.
Gdzie ja jestem? A ja tam jestem. Dobra.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
No co to było?
Mamy aut i rozpocznie Barcelona.
Podaj jakiegoś tam. No Messi, no. Co ty robisz, chłopie?
Piłka po raz kolejny minęła linię boczną.
Hop. Zagraj, druga, druga. Zagraj. Dobra.
Chwila teraz. Iniesta.
Ciśnij, ciśnij.
No.
Obrońcy, spójrzmy.
O Jezus.
Higuain. No i Cristiano Ronaldo.
Jak tu się zmienia? <laughs> Ty, zawodnika nie mogę zmienić. Nie! Co jest?
Puyol. Iniesta.
Zagraj druga, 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 zagraj dół, tu.
No, ale nie miałem jak.
Jak nie miałeś jak?
Patrz, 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 patrz.
Udało się przejąć.
Dupa mam, patrz.
Piłka chodzi jak po sznurku.
No!
O, oni są szybsi jacyś.
Ciśnij! Zależy od obrońcy. Trochę się przycina, ale... O! Będzie żółta chyba. O, dla Pujola.
No widać, że gracz zaskoczony jest tą żółtą kartką.
No raczej.
I słusznie.
Nie przebijaj.
Sergio Ramos.
No co jest?
A teraz Kaka. Sędzia pozwala kontynuować akcję. Przywilej korzyści.
No jak się zmienia? Kurde no.
Dobre rozegranie.
Dawaj Iniesta.
Znakomicie zgrał w pole karne.
Ło.
O, Valdes.
Kapitalnie wychwycił.
Tą jakby kooperację robimy w ramach urozmaicenia. Bo większość FIFA jest tak, że jak ktoś gra, to albo przeciwko komputerowi, albo między sobą.
Sergio Ramos.
A my tak chcemy, żeby we dwójkę po prostu między
A udało mu się odebrać piłkę. Higuain.
razem grać kontra komputer.
O, udało mu się ładnie podać.
No.
A teraz przy piłce
Nine!
Jeśli dojdzie do dogrywki, to będzie dobrze.
Nie, wygramy.
jest okazja i będziemy
Ujeny.
No.
mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Co, znowu żółta?
Nie.
Nie, no co.
No i co zrobiłeś?
Aha, bo ja mam poziom sędziego. Bardzo zawodowca. <laughs> Dobra.
Tylko nogę dałeś.
No wiem.
I faulu.
To jest właśnie głupie. No dobra. Wybij to, wybij. Czyściutko, wybij, wybij.
Tylko nóżkę podłożyłeś.
Wybij!
Lekko. Patrz, patrz, patrz.
No.
Rura.
Dupa rura.
Prostopadłe było walnąć.
Tak prostopadło, jak byłeś za mną.
Ale tam na przodzie był.
Aha. Spoko. No i jak się to zmienia? Kurde, nie ogarniam.
O, w dupę mi walnął. Patrz, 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 patrz.
Ciśnij. Zagraj długa. Tu ciśnie mój.
Góra, góra, góra.
Tak dupa góra. No! Teraz góra, szybki jesteś.
No jak? No, przecież naciskam i nie chcę podać.
O! Uj, będzie żółta znowu chyba. Nie. Sędzia nas oszczędził. Oj, trochę nie poszło. No, no. Jak tu się zmienia? Kurde, sorry, ale nie ogarniam.
Nie! Nie dać Żydom piłki.
No, ładnie, ładnie.
No nie, no, przegiąłem.
Wija nie dojdzie. Wija jest szybki, ale nie dojdzie do takiej piłki. What the fuck? No.
Nie trafi.
A, wyszedłem bramkarzem. Będzie ostro. Ja może już tu podejdę, żeby...
Nie.
A!
Wybij.
No co to było? <laughs> Jak on złapał?
Jeszcze rożny.
Przecież to była...
Co to było?
Zobaczymy powtórkę, bo to była jakaś banalna piłka. No co to było? Przecież złapać to mógł.
Jak widać, nie mógł.
No, Keita wybił.
O, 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 o.
Graj, graj, zagraj to. Dupa.
Przepchnął mnie.
Właśnie to jest w FIFA 11 fajne, że jak zawodnik jest silniejszy fizycznie, to ten słabszy fizycznie, drobniejszy, nie ma z nim większych szans w walce bark w bark.
No patrz, nabił mnie Żyd.
Dobrze, dobrze.
Na dół, na dół, na dół.
Pięknie. Zagraj. Dobre! Wyjdź tam, wyjdź.
Patrz, patrz, patrz.
Wyjdź! Kurde.
Dobrze, <clears throat> że jest.
No widać, nie idzie nam tak źle na zawodowcu.
Bywało gorzej.
Nie wiem, czy zawodowiec, czy klasa światowa, bo już nie pamiętam dokładnie.
No! Nie nadążam dobiec do piłki, zanim podam.
Za chwilę pewno będą profilaktyczne lagi, jak zwykle.
No, spalony!
Oj, oj, oj.
Spalony był!
A, Valdez.
100% okazja miał. Jak nie lepszą.
Dobrze. No gdzie?
Jak wpychają tą dupę.
Gdzie się pchasz? O, baby.
Żyd głupi.
Dobrze, dobrze.
No, nie zauważyłem, co jest za mną.
Kurde, jakbym wiedział, jak tu się zmienia zawodników. Coś ostatnio spalony.
Nie, prostopadły. Prostopadły!
Spalony. Nie trzymałeś linii. O kurde, po co ja ci podawałem? Taki spalony.
Ale rura by poszła ładna.
Z 3-metrowy.
Ładna rura by była.
No spalony to co?
Satysfakcja zawsze jakaś jest.
<laughs> Ze spalonego. O, V był, panowie.
Przecież to jest faul.
Dobrze. Gdzie by se tu pograć? No nie ma komu, no.
Czekaj, idę ci tam.
Tutaj Xaviemu zagramy. Zagraj druga. Dobra. Gdzie wrzuta?
Patrz, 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 patrz.
Kurde, ale mnie zgarnął.
Faul!
Nie, czyściutko w piłkę, bo zgarnął mnie.
Żebym ja mu czyściutko nie zrobił zaraz.
No, zgarnij to. Dobrze. Okej. Dobrze.
Prosto.
O, zmieniłem.
Tam nikogo... Na górze jestem co najmniej to.
Dawaj!
Góra. Przecież faul.
Kurde, przepchnął mnie. Przepchnął mnie. Dawaj, dawaj.
Podaję to on, kurde.
Kurde, Messi, no weź. Tutaj trochę Messi nie jest tak dobry jak w realu. Czyli w rzeczywistości, no nie. Wow.
Ło, ale byłby faul.
Kurde, sami twoi są. Gdzie są mój?
No bo ty nie zmieniasz, bo ty zawodnika nie zmieniasz, a ja zmieniam.
Mój tam... Ja nie wiem jak. Nie wiem jak. Gdybym wiedział jak.
Tak ty grałeś ze mną. Tak zmieniałeś ty zawodnika.
No to przypadkiem mi się zmieniały. Zmieniali.
Mogłeś ustawić na automatyczne zmienianie zawodnika mogłeś ustawić.
Ale ostatnio coś w ustawieniach grzebałem chyba. Coś w ustawieniach grzebałem.
Ajajaj.
Ojeny.
Trzeba to ogarnąć.
Dobra.
Rura pójść prostopadłą.
Jest! Ciśnij! Spalony!
Jeszcze kopnąłem w bramkę.
Oh my god. Nie no, znowu dwumetrowy. Ty nie trzymasz linii w ogóle.
Chuj.
Musisz linię trzymać.
Ja <coughs> na dzida biegnę.
No już koniec pierwszej połowy zaraz.
<coughs>
Ujojoj.
Dobrze będzie, jak doczekamy się.
No, dobra, druga połowa.
Jeden będzie miał.
No wiem, wiem. <laughs> Najlepsze sytuacje. Miejmy nadzieję, że...
Mam nadzieję, że losy się odwrócą w naszej połowie, że to my chociaż raz uda nam się jedną akcję dobrą wyprowadzić, a jak na razie to oni kilka razy nam w bramkę próbowali strzelić.
Ja na razie przerwiemy nagrywanie, bo muszę tutaj posprawdzać z tym automatycznym zmienianiem zawodników i zaraz wracamy. No już wracamy. Pozmieniałem co nieco, może będzie lepiej.
No od razu lepiej. Sami się zmieniają. Aha, fajnie. Jednak nie. No gdzie? Ciśnij wija. Nie, Pedro, <laughs> sorry. No fajnie, dalej moich nie ma. Ojeny. Trzeba było nie grzebać. No, no, baby. Tam masz w środku. Rzuć! Już, now!
Nie teraz.
Now! Jezu! Now! A, żeś zlamił to wtedy.
Bo ja tam.
Trzeba było wrzucić.
Sam se wrzucę.
Normalnie jakbyśmy Polska zagrali.
Oczywiste, żeby ta wrzutka nie wyszła.
Wyszłaby, wyszła. Chyba że jakbym ja wrzucał, no. A tobie to nie wiadomo nigdy. Okej.
Źle podałem.
No co, faul? No, chyba nie.
Przecież on tobie wszedł.
No właśnie. No, czyżby była dogrywka?
Wow, jej!
Oby...
Bitches. Mam.
Dobrze, dobrze.
Leci rur.
Spalony. Trzymaj linię.
Teraz, teraz.
Dobra. Dawaj cia... Zagraj tu. Pięknie.
Kop! I ruro!
Kurde, Casillas.
Ale widać postępy.
Mogłem zagrać.
Pierwsza akcja dobra.
Ale mogłem zagrać tutaj do Pedro, niżej był. Chociaż zeszedł tak trochę dziwnie. Albo do Iniesty na dole.
A kto kopał?
Messi. Ja wrzucam.
Czekaj.
Weź się tam ustaw. Wejdź mi trochę. O!
Tu, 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 tu.
Stój, stój, stój.
Tu.
No, nie na tego zawodnika.
Aj, wybił mi.
Zagraj to.
Ej, no znowu mi wybił. Mam.
Dobra.
Na dół, na dół.
Jest, jest, widzę. Wrzuta.
Musicie... No, no. Aj, nie podeszło.
Ach, nie do tego. Za lekko. O, zmień się, zmień się, zmień się, zmień się. Jest. Coś się może zmienić. <laughs>
Nie, bo na bramkę kopną.
Ja tu jakby co... O, pięknie. Perfekt. Dobra, dobra. Z Messi ciśnij, ciśnij.
Gdzie ja jestem? Gdzieś tam na przodzie. Ale lepiej...
Ale na spalonym jesteś.
Lepiej, właśnie wiem. Teraz na dole. O!
Oj, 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 ale czyściutko mi zabrał. Zbyt długo przedłużałem. Weź go tam zgaś tutaj.
Zgasiłem.
Dobra.
A nie do końca.
Oj, oj, oj. Now!
No!
A wyszedł?
Bitches!
Kurde. No.
No nie.
Niestety to jest zawodowiec, więc trochę naszych błędów też. I jeszcze Dani Alves żółtą.
Jeszcze tak. <laughs>
No bardzo pięknie. Dobra, teraz się skupiamy. Ustaw się tam mi.
Ja już gdzieś pobiegłem.
No, ustaw się.
Oj.
Linię. Już powtarzam to trzeci raz. Trzymaj linię.
Może jeszcze gardę.
Oceniajcie nasze filmy, komentujcie, lajkujcie, subujcie, co tylko chcecie.
Bo nie!
Ach!
Jak oni i tak napierają na nas. Jeszcze zmiany robią.
Nie wiem, czy my też chyba zmiany nie powinniśmy zrobić. Dobra, zmiana. Składzik. Jak to się patrzyło?
Zmień tego.
Nie pamiętam, jak to się patrzyło wytrzymałość. Kogo by tu dać? Ja bym dał Mascherano.
No szczera.
To się tak...
No.
No i kogo tu jeszcze? No już za bardzo nikogo nie ma. No dobra. Może to coś da, defensywny pomocnik, ale...
Oni blokują nas tylko przy akcjach.
Aż też spostrzegawczy.
A my...
No, pikę. Dobra, nasza.
<coughs> Za to my ich też przy akcjach.
Dobra, dobra. Przerwę, bo... No, króciutko. Teraz gramy podaniami. Plecy. Nie tu.
Cały czas gramy podaniami.
No właśnie, nie za bardzo. Dobra, dobra. Jest, patrz.
Patrz.
Zagraj góra, góra, góra. Dobra.
Komu to ta rura poszła? Aj.
Oj, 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 już nam kontrę leci.
Rura poszła.
Puyol będzie zmęczony raczej. Aj.
O, mam.
Aż beautiful.
O!
Oj!
Ej, faul!
Nie, nic nie było. Dobra, przerzucam. Uważaj, dobra.
Na dół, na dół, na dół.
Widzę, widzę. Zagraj tutaj. Okej. I szybko wbiegaj w pole.
Biegają. To już był faul.
To faul był.
Musimy wyrównać.
Żółta? Jest, dobrze, żółta. Zobaczymy, kto będzie rzucał. Obym ja. Dobra.
Czekaj, czekaj.
Weź mi tam jakoś. Ale na spalonym jesteś.
Tu, tu, tu. Ale dwóch za mną lata także.
Będzie taka średnia trochę. Aj.
Aj.
Nie pykło. Zagraj góra, dobra.
Bitch.
Kurde, zgasił mnie.
No nie, znowu straciliśmy gałę.
Zgasił mnie. No jeny.
No, jak on to przeszedł?
Uj, uj, uj.
Ło, dobrze jest.
Dobrze, Valdes weszedł. Hop. Pięknie.
No nie do końca.
Ale Messi już słabszy trochę jest.
On się szybko męczy.
Co? No chyba nie.
Jeszcze zmiany robią.
<laughs> Nie za bardzo mam za kogo.
Uj, 70...
Coś mi się zdaje, że polegniemy.
No raczej. 77 minuta i 1-0. Chociaż póki piłka w grze, nie wiadomo nigdy.
Co?
Uj, ależ.
Alfar.
Niepotrzebnie chciałem wyjść.
Rura, rura.
Dół, dół. Zejdź na dół. Dół miałeś zejść.
No kij, jak oni nas wyprzedzają.
Bo szybsi są obrońcy, mają więcej tych, jakby to powiedzieć, wytrzymałości. Uj, trafi jak zwykle lagi. Oj, oj, oj.
Ale poszło!
O, wreszcie. Slow motion. Dobra, 9 minut. Trzeba się skupić.
Chociaż do dogrywki.
Oj!
Mamy dogrywkę, proszę państwa, swoją, no normalnie.
Ta, jasne.
Kaka nam musiał.
Dobra, dobra, jeszcze honorowo może się uda. Chociaż z takim zgraniem. Zejdź góra. Messi, dobra.
Lepiej by było, jakbyśmy <clears throat> grali przeciwko sobie.
Znowu byś przegrał. I znowu byś płakał później.
Nie. Nie. A udowodnić ci?
No.
Dobra.
Ale nie ma miejsca na dysku. <laughs> Wrzuta!
Do kogo?
No tu pięknie ci wrzuciłem przecież.
Kto to dotknął?
No, zejdź tu, hop. No ale żem podał normalnie.
Aut jest. Patrz, patrz, patrz. Rura.
No i masz rej.
Za bardzo na bok.
Jak na bok.
Na bok.
Perfekto.
Tak.
Nie.
Zabij go.
Wolny. Oj, kiepsko się to skończy.
Spodziewałem się dogrywki.
Ja się modluję o dogrywkę, ale...
Ja się za dużo rzeczy spodziewam. Widzę.
No i zagraj, graj. Patrz, patrz, patrz.
Góra, góra.
Dupa góra. Jesteś na spalonym.
Wcześniej mówiłem. Tu, tu, tu. Kurwa ma.
Musisz z tym napastnikiem trzymać linię.
Czyj aut? Na pewno nie nasz.
No niestety 90. minuta. Klęska jest nieuchronna już. Ale się staraliśmy.
No chyba, żeby sobie samobóje wybili.
Oj.
Patrz, patrz, patrz.
Dupa.
Naj.
Na Wałbrzych. O Boż.
Masz na Wałbrzych.
No ja, no fajnie jeszcze.
No.
Gościowi podaliśmy.
Będzie trzeci.
No. Baby. Nie. Jezu, ja nie ogarniam w ogóle. Gdzie jest mój zawodnik?
Zabij go.
O, jeszcze rożny.
Róg.
Fajnie.
Lepszy to niż karny.
Beautiful.
Trzeci idzie, panowie.
Jest!
Szkoda, że nie dla nas. A żeś wykrakał.
Gol Cristiano Ronaldo.
Ta.
Patrzcie, jaka zarypista bramka. Czy to od słupka, czy od poprzeczki?
Dobra, weź się nie podniecaj się tak. Nie lubię oglądać bramek przeciwników. Teraz będzie strzał, patrz.
To polubisz.
Patrz, brama. <clears throat> Tak.
No normalnie.
Jasne. Dobra, cisnę go. Ciśnij go tam. No dobra, jak widać, nie... Klęska masakryczna, można powiedzieć. Ale poziom zawodowiec, no to...
Łe, tam trzecia bramka była piękna.
Kooperacja skończona niepowodzeniem. No dobra, żegnamy się, pożegnamy się teraz z wami. Żegnają was Maks5611.
I Tazu.
Oglądajcie nasze inne.